Na terenie gminy Radomyśl nad Sanem odbyła się 10. edycja Hubertusa Nadsańskiego. To jedno z najważniejszych wydarzeń w roku dla Tarnobrzeskiego Okręgu Polskiego Związku Łowieckiego. W jubileuszowej edycji wydarzenia udział wzięli przedstawiciele kół łowieckich z kilku powiatów, wystawiając poczty sztandarowe oraz przygotowując swoje stoiska. Uroczystość była okazją do wręczenia nagród i odznaczeń oraz prezentacji elementów kultury łowieckiej. Uroczysty Hubertus to święto myśliwych, leśników i jeźdźców organizowane przez jeźdźców na zakończenie sezonu, a przez myśliwych na rozpoczęcie sezonu jesienno-zimowego. Dla ludzi związanych z łowiectwem wspomnienie patrona to najważniejsze święto w roku. Tegoroczne spotkanie rozpoczęto od uroczystej mszy świętej w Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej i Pocieszenia w Radomyślu nad Sanem. Udział w uroczystej mszy świętej wzięły m.in. poczty sztandarowe z całego okręgu Polskiego Związku Łowieckiego, władze samorządowe, reprezentanci służb mundurowych oraz przedstawiciele instytucji i placówek współpracujących z kołami łowieckimi. Mszę świętą sprawowali księża, którzy są kapelanami kilku kół łowieckich.
Otwórz się na Boga, na Jego Słowo. Bóg zwraca się do każdego z nas indywidualnie, bo każdego zna i wie, jakie są Twoje i moje potrzeby, braki, niedomagania. Otwórz się na dar Bożego Słowa. Otwórz się na tego człowieka, z którym Ci może nie jest po drodze, bo on nie rozumie Twojej pięknej pasji łowieckiej. Krytykancko nastawiony jest do Twojej osoby, do Twojej pasji. Bo świat, w którym żyjemy, jest dziś pełen absurdów. Przeżywając dziś X Hubertusa Nadsańskiego, chcemy w sile myśliwych tu obecnych okręgu tarnobrzeskiego, tu przy ołtarzu naszego Zbawiciela podziękować Bogu, a jest za co dziękować, i prosić o Jego hojne błogosławieństwo w rozpoczynającym się nowym sezonie łowieckim dla Was i dla Waszych rodzin.
Po wspólnej modlitwie uczestnicy Hubertusa Nadsańskiego przenieśli się do Żabna, gdzie odbyła się druga część uroczystości. Na nadsańskich łąkach zorganizowano gonitwę za lisem. W dawniejszych czasach takie gonitwy odbywały się z udziałem żywego lisa. Dziś stanowią element pielęgnowania tej tradycji i są jedynie symboliczne. W tym roku rywalizowała rekordowa ilość ponad 20 jeźdźców. Efektowna gonitwa była wstępem do oficjalnej części uroczystości.
Polski Związek Łowiecki jest otwarty na takie potrzeby społeczne, żeby się spotkać, zintegrować. Jesteśmy organizacją, która jest częścią społeczeństwa. Przyroda i człowiek w odwrotnej kolejności. Człowiek i przyroda są dla nas najważniejsze. Naszą misją jest hasło w służbie ludziom i przyrodzie. Staramy się je realizować w każdym obszarze życia społecznego, tą dewizę.
Chciałabym pogratulować tego jubileuszu dziesięciolecia organizacji największego wydarzenia na Podkarpaciu dla wszystkich kół łowieckich. Bardzo się cieszę tym, że jest to Puszcza Sandomierska, która gromadzi tak wiele kół łowieckich dzisiaj, aby integrować środowisko myśliwych, ale też i rozmawiać o przyszłości.
Cykliczny Hubertus jest także okazją do podsumowania kolejnego roku oraz podziękowania sobie za codzienną współpracę. Wyrazem wdzięczności są nagrody oraz odznaczenia. Także w tym roku uhonorowano osoby, które przez wiele lat pracowały w Tarnobrzeskim Okręgu Polskiego Związku Łowieckiego.
Doskonała okazja, żeby pokazać tych, którzy przez cały rok pracują, którzy rozwijają naszą organizację, tą tarnobrzeską łowiecką. Oczywiście nasza praca to jest praca społeczników, to jest ludzi, którzy mają dobrą wolę współpracy, nie pobierają z tego tytułu żadnych wynagrodzeń, robią to społecznie, poświęcają swój czas, zasoby własne, prywatne, często maszyny, sprzęt i tak dalej.
Dzisiaj świętujemy dzień i chcemy im pokazać, że też doceniamy ich pracę, dlatego były odznaczenia łowieckie, zarówno te z kapituły głównej, były odznaczenia łowieckie z kapituły okręgowej, były statuetki, były ikony świętego Huberta dla najbardziej zasłużonych. Mamy tutaj bardzo dużą imprezę, szacujemy, że jest koło kilku tysięcy osób. Mamy blisko 100 stoisk, wystawców. Mamy przede wszystkim naszych partnerów strategicznych, czyli Wojsko Polskie, mamy 4 stoiska Wojska Polskiego. Dodatkowo mamy lasy państwowe, mamy koła gospodyń wiejskich, wszystko to, co bazuje na zasobach Puszczy Sandomierskiej. Jesteśmy elementem przyrody, skupiamy, żyjemy w symbiozie i z rolnikami, i z tymi, którzy współtworzą z nami tą kulturę opartą na zasobach naturalnych, przyrodniczych.
Choć wspomnienie świętego Huberta przypada 3 listopada, to Hubertus Nadsański jest organizowany wcześniej przede wszystkim po to, by skorzystać z końcówki lata i w komfortowych warunkach zaprezentować się mieszkańcom i gościom z sąsiednich gmin i powiatów. To jedyna okazja w roku, by tyle kół łowieckich mogło się zaprezentować w jednym miejscu.
To wyjątkowe wydarzenie, które łączy kulturę, tradycje myśliwskie i miłość do przyrody. Dbacie Państwo każdego dnia o naszą przyrodę, o nasze lasy i o ich mieszkańców. Pielęgnujecie to myślistwo w naszym regionie, tu gdzie województwo podkarpackie jest tak cenione z walorów przyrodniczych i krajobrazowych. Dziękuję, że przekazujecie swoją wiedzę i umiejętności również młodemu pokoleniu.
Bardzo cieszę się, że biorę udział w tak ważnym wydarzeniu, które jest elementem myśliwskich zwyczajów wpisujących się w kulturę i historię naszego narodu. Wydarzenie to jest doskonałą okazją do wzajemnej integracji społeczeństwa ze środowiskiem myśliwskim poprzez prezentację bogatego dorobku kultury łowieckiej, jak i działalności Polskiego Związku Łowieckiego i Lasów Państwowych. W historii polskie łowiectwo zajęło znaczące miejsce, wnosząc istotny wkład do materialnej i duchowej kultury narodu, co oznaczało odbicie się w sztuce i uformowało trwałe wartości obyczajowe oraz moralne.
W sumie swoje delegacje na Hubertusa wysłało aż 25 kół łowieckich, czyli prawie wszystkie działające w tarnobrzeskim okręgu. Poza pocztami sztandarowymi o oprawę uroczystości zadbał także zespół sygnalistów. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszyły się pokazy psów myśliwskich oraz pokazy sokolników. Były także wystawy przyrodnicze oraz konkursy i gry z atrakcyjnymi nagrodami.
Z czym przyjeżdżają? Ano przyjeżdżają z tym, z czym chcą się pochwalić. Jest namiot Koła Łowieckiego Daszbur Zbydniów, które promuje własne sukcesy strzeleckie, które było mistrzem Polski wielokrotnym w strzelectwie myśliwskim. Są koła łowieckie, które mają bardzo piękne Wieńce z jeleni byków, gdyż gospodarują na obwodach leśnych, pokazują, prezentują te poroża. Są też koła łowieckie, które skupiają się na kulinariach, dają ludziom poznać smak polskiej dziczyzny, dlatego że chcemy promować polską dziczyznę, chcemy, żeby ona trafiła na stoły jak największej ilości Polaków, gdyż to jest po pierwsze zdrowa i tania żywność, którą jak gdyby my niepotrzebnie wysyłamy za granicę. Dlaczego Niemcy mają kupować, dlaczego mają inni kupować? Nie, Polacy powinni jeść zdrową polską dziczyznę. Dlatego degustacje, darmowe degustacje. Jako okręg przygotowaliśmy 1300 posiłków dla mieszkańców gulaszu z jelenia i w tym sposobem wierzymy w to, że ta sprzedaż bezpośrednia tej zwierzyny, że tak powiem, ruszy w końcu w naszym kraju.
Hubertus Nadsański to także integracja całego środowiska łowieckiego, bo zaprezentowały się prawie wszystkie koła z terenów byłego województwa tarnobrzeskiego. Gdy u progu 1976 roku tworzono województwa, założony został także okręg łowiecki. Przygotowanie bardzo bogatego i różnorodnego programu miało na celu przede wszystkim zaprezentowanie, czym na co dzień zajmuje się Polski Związek Łowiecki.
Lasy państwowe są gospodarzem obwodów naszych łowieckich, w sensie my dzierżawimy często obwody łowieckie zarówno od administracji samorządowej, jak i od lasów państwowych. Lasy państwowe są naszym strategicznym partnerem. Bardzo tutaj z tego miejsca dziękuję Nadleśnictwu Rudnik, Nadleśnictwu Nowa Dęba, Nadleśnictwu Gościeradów. Są to te nadleśnictwa, które się czynnie zaangażowały we wsparcie tej imprezy i z tego tytułu bardzo im dziękujemy. Wielu leśników poluje, także tym bardziej jak gdyby jesteśmy w dużym partnerstwie, w dużej symbiozie. Łowiectwo to jest nic złego, jak to czasami ekolodzy mówią, to jest jak gdyby forma aktywnej ochrony przyrody, którą realizujemy. Związek Łowiecki jest częścią społeczeństwa, jest aktywny, no i chce być dla społeczeństwa, chce służyć społeczeństwu.